Dobry, dobry. E, jestem Mar. E, to jest taki filmik e, niecodzienny, ponieważ mnie trochę nie było na YouTube, e, bo byłem poza domem. Mm, to chciałbym e, się z wami tym podzielić. E, wyjechałem do Gdyni. E, zanim wyjechałem do Gdyni, jak wiecie, pisałem maturę. I już wam mogę powiedzieć wam, że <clears throat> tą maturę zdałem. I właśnie ja nagrywałem przez te dziesięć dni. Ja wiem, że w, w przyszłym tygodniu, w, w ubiegłym tygodniu powinien się pojawić odcinek <clears throat> z Battlefielda, jak i z Assassina, ale mm, ja wam pokażę. Ale żeby nie było, że w ogóle nic nie robię, to tu są e, e, materiały z, z Assassina, które po tym materiale będą e, przesyłane. E, także właśnie mi przez te dziesięć dni nie było, e, bo byłem w Gdyni i w ogóle nie miałem komputera, nie, w ogóle nie miałem e, dostępu do internetu, ani tam, wiecie, w ogóle. E, <clears throat> ale mecz Polski e, z Portugalią oglądaliśmy. No szkoda, szkoda, bo mogliśmy wejść do półfinału, ale Krystynka, e, chociaż nie on, tylko ktoś tam strzelił inny, no i później po tych karnych szkoda Kuby Błaszczykowskiego, który nie strzelił, bo naprawdę szkoda chłopaka. No ale cóż, e, my tutaj w ogóle nie o euro gadamy, tylko o moim kanale. No i właśnie e, to, to już wyłączymy. Um, no i właśnie to chciałem wam powiedzieć, że mnie nie było przez te dziesięć dni, że mm, przez te dziesięć dni mnie nie było i y, tak sobie pomyślałem, że zanim wstawię siódmy odcinek z Assassina y, z, z kamerką już, to wtedy, y, to jeszcze przedtem nagram właśnie taki materiał, y, żebyście nie myśleli, że ja przestałem nagrywać, żebyście nie myśleli, że Mar przestał nagrywać i tak dalej i tak dalej i y, przestaniecie mnie subskrybować. Także mm, z tego, co y, chciałem wam powiedzieć, to chyba wszystko. Aha, no, no i wspominałem wam, że wspominałem wam o magicznej paczce, którą z-, zamówiłem dwudziestego dru-, dwudziestego drugiego maja, czyli po maturach, bo dwudziestego pierwszego maja miałem ostatni egzamin maturalny z ustnego, em, angielskiego, o którym też wspomniałem w, w jakimś tam odcinku bodajże, e, z Assassina. E, no i właśnie o tej magicznej paczy-, paczce. Tak, o tej magicznej paczce, którą zamówiłem dwudziestego drugiego maja. E, dzi-, mm, sz-, szóstego lipca ją dostałem i tą magiczną paczuszką był mój nowy telefon. E, H-, H-, H T C One. Jak widzicie, tak się prezentuje, ładnie, duży. Akurat sobie S M S-a odbiorę o, o, <clears throat> od koleżanki. E, <laughs> co robisz? Nagrywam. <laughs> To cię kameruje. E, zaraz, no. I właśnie tą magiczną paczuszką był nowy telefon. Jestem z niego bardzo zadowolony, ale to bardzo. E, nie będę się, e, rozwodził nad tym, po prostu telefon jest zajebisty. I tyle w tym temacie. E, jeszcze możemy zrobić taki trolling i, i, i zadzwonić do kotka, ale nie wiem, czy to... No to zobaczymy. Moje kontakty e, dostępne. E, Okej, możemy zadzwonić. E, no hej.
Mhm. Mhm.
E, słuchaj, jak, jakbyś mogła, to nie, nie łączaj przez jakiś czas kamerki.
Okej.
No. <laughs> Ej. E, <laughs> No. E, także mm, e, powiem ci, Monia, że, że jesteś na nagraniu.
O Jezus, nie.
E, nie, spokojnie, to z, z kamerką się wytnie, spokojnie.
Nie, nie.
Nie, to się wytnie, spokojnie. Także widzicie, moi mili, to, to jest taka reakcja, jak dzwonię do Moni.
O Jezus, proszę.
Także e, z, z, z tego miejsca ja wam podziękuję i, i, myślić, i myślę, że nie, nie będziecie e, na mnie źli przez te dziesięć dni e, braku obecności na e, po prostu w internecie. I, i myślę, że w Assassin, ja już wam pokazałem, że Assassin już jest do przesłania. E, także mm, e, tu sobie włączymy Skype. Dobra. Także e, w, myślę, że w, w, już w, w przyszłym, od przyszłego tygodnia e, regularnie, tak jak było, e, będę nagrywał i, i Battlefielda, i Assassina, także e, będzie dobrze. Także e, z mojej strony to wszystko i do zobaczenia. E, Monia, chcesz coś powiedzieć?
Było mi powiedzieć prędzej.
Nie no, bo chciałem, wiesz, taki spontan zrobić, nie? Że tu ten pff, włącz.
Było od razu mi mówić, że nie włączaj
No ale dobra, to się wytnie. E, także...
Tak jak ty to powiedziałeś, prędzej ty dostaniesz piątkę z matmy niż ja się pokażę.
Tak, tak, tak. No, tak żeby nie, żeby naprawdę nie, nie przedłużając, to e, żegnam wszystkich i do zobaczenia w, w, w kolejnym materiale. Cześć. Monia, coś chcesz powiedzieć?
Cześć.